Cześć, z tej strony Paweł z grupy filmowej Pod Kolumnami. Jestem tutaj, żeby zapytać naszych przechodniów o pięć rzeczy, jakie zabraliby razem ze sobą, gdyby mieli uciekać w razie wojny.
Drugim pytaniem jest to, jakie są korzyści z napływu uchodźców do Polski.
Wybucha wojna, jakie pięć rzeczy ze sobą bierzecie?
Wybucha wojna. Wybucha wojna. Ją.
Po pierwsze, nie chciałbym uciekać. <laughs> Po drugie, zabrałbym Wrocław.
Pieniądze jakieś?
Telefon, powerbank.
Rodzinę. I to już jest cała piątka.
Nie, nie uciekamy z Polski.
Kaczyńskiego.
Kawę.
Na pewno szczotkę do włosów, bo z moimi włosami no to wiadomo.
Kota. Koty, koty. Psa. Paszport.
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 Paszport. Paszport.
Paszport.
Paszport.
Paszport, bo ostatnio zapomniałem. Wezmę MacBook Pro. Wezmę iPhone X S.
Oreo.
Jego.
Ją.
Kartę moją do bankomatu, moje ukochane buty.
Coś tradycyjnego, takiego związanego z Polską, jakieś polskie jedzenie na przykład. Majtki, skarpetki, y, chusteczki, y, mydło.
Przede wszystkim powerbanka jakiegoś by się przydało. Mhm. Pieniądze myślę, że by straciły na wartości w ciągu paru sekund <laughs> na wojnie, więc nie wiem, no ale no przynajmniej można byłoby się, nie wiem, ogrzać nimi albo coś takiego.
Broń, jedzenie.
Pieniądze, piwo, łódka, piwo, piwo.
Mm, śpiwór, konserwy, nóż przetrwania, haczyk na ryby i krzesiwo.
Jakąś apteczkę może. No i ubrania, no.
Rodzinę, przyjaciół, kota.
Spodnie.
Mapę. Może kompas. I kebaba do plecaka.
Madzie, przyjaciółkę. Może coś do czytania, jakąś książkę, literaturę polską.
Nie wiem, ulubiona książka.
Książkę.
My electronic book reader. Książkę ulubioną?
Dżumę Alberta Camus.
My favorite hoodie, uh, my sunglasses, a lot of money, credit cards, and um, my laptop.
Komputer, telefon.
Y, witaminę D. Chociaż zależy, gdzie pojadę, ale myślę, że witaminę D.
No troszkę pieniędzy.
Nóż, racja, apteczka, yy, namiot, yy, racje żywnościowe.
Siebie, losową dziewczynę.
To ja bym wzięła namiot, śpiwór, karmę dla psa.
Ja bym nie uciekała z Polski, nie mam takiego zamiaru.
Chyba byśmy nic nie zabierali. Po prostu byśmy pojechali na miejscu, poszukali sobie coś.
Plik, plik obcych walut jakiś.
I aparat, aparat, zdjęcia koniecznie.
Tak.
Tak, na film, tak.
Aparat, żeby, aparat. żeby robić, ale taki z kliszą.
My camera.
Wezmę swoją kamerę, bo też mam kamerę, mam Blackmagic cztery K.
Pieniądze, w sensie karty kredytowe i debetowe.
Wiarę w Boga bym zabrała ze sobą.
Ja myślę, że Biblię bym zabrała, szczerze powiedziawszy.
Plecak do przetrwania z mm, podstawowymi rzeczami.
Majtki!
I biorę chustę, żeby mi nie było zimno, jak no. I żeby usiąść i przykryć się.
Pewnie portfel, bo tam mam wszystkie dokumenty.
Zabrałbym ze sobą rower.
Okej.
Okay. E, dokumenty i tak naprawdę wszystko.
To trudna sprawa. Na pewno samochód. Do samochodu trzeba włożyć to, co się da.
Gotówka, profilaktycznie śpiwór,
mhm.
Zupki chińskie.
Mhm.
Jakiś telefon może?
O, telefon i ładowarkę w sumie, no i powerbank.
It's very triggering. We just went from Ukraine here, so <laughs> just rather not go through this again.
From ah, okay.
My documents, money, My dog.
yeah. Dogs, of course, and keys from the car.
Czy widzi Pani jakieś plusy z przyjazdu uchodźców do Polski?
Na pewno. Poznamy nową kulturę, nowych ludzi, to bardzo urozmaici nasze życie, nauczymy się tolerancji, której brakuje w Polsce.
Zdania mogą być podzielone. Są plusy i minusy.
Z minusów to na pewno jest trudniej wynająć jakieś mieszkanie czy coś, jakby no więcej osób jest.
Ekonomicznie się poprawi w Polsce.
Znalezienie schronienia to było to jest numer jeden, a dwa, że naszej kulturze w Polsce się może przydać też trochę różnorodności i czegoś nowego.
różnorodności, Tak, ja widzę plus. Właśnie pokazania tej dobrej strony człowieka, serca i bez takiej pomocy bezinteresownej.
Oni uciekają przed wojną, więc trzeba w jakiś, w jakiś sposób im pomóc.
Korzyści chociażby tacy, takie, że pokazujemy swoje człowieczeństwo, to jest chyba najważniejsze.
I think it's always great to uh, for for countries to bring in uh, new people. Uh, you can learn a lot from new cultures. Um, there's a lot of people that are willing to work uh, hard for their living, and of course they all enjoy Polish culture. They all enjoy Polish shops and living. So I think generally it's the same as bringing anybody into any country. It's great for work, it's great for their work, it's great for everybody's lives, I think.
Zwiększa się różnorodność, to po pierwsze, po drugie jest nowy kapitał też taki gospodarczy, no i to są dwie takie potężne w sumie składowe, które coś wnoszą, no a dodatkowo też pewien powiew świeżości.
Nie, jeżeli będą to tylko kobiety, dzieci i starcy. Jeżeli będą to mężczyźni, to tak, będzie korzyść duża dla Polski, ale na razie to tak średnio.
Pani jak dzwoni czasami z banku, to ma śmieszny akcent.
Plusy są chyba takie, że Polacy w końcu zaczną być tolerancyjni. Znaczy mam nadzieję, że w końcu się to stanie.
To Unia na to dobrze patrzy. No bezrobocie na pewno jest niższe teraz.
Na pewno mamy poparcie polityczne, bo pomagamy.
Jest różnorodność kulturowa, poznajemy ich kulturę wraz z tym, jak oni żyją. Oni też poznają naszą kulturę, więc możemy też się od nich czegoś nauczyć.
Pozytywną na pewno stroną tego mogło być e, e, otworzenie Polaków na e, uchodźców, e, na nauczenie wielokulturowości e, i nie tylko zachodniej, którą zawsze Polska jest zachwycona, e, a przyjęcie kogoś ze wschodu i e, nauczenie się tolerancji, otwartości e, e, i, e, i dzielenia się.
Maybe some great people and creative minds will come and change Poland into even better place.
Może to wpływać pozytywnie na przyrost naturalny?
Tak, płacą ZUSy i podatki.
Ekonomicznie nie do końca, ale myślę, że warto pomagać i po prostu, no, trzeba być człowiekiem.
Mamy już załatwiony problem demograficzny na kilkanaście lat, więc ja się cieszę, że ci ludzie tutaj przyjechali. No, wiadomo, lepiej dać komuś pracującemu niż tutaj tubylcom, którzy nie pracują.
Jasne.
Więc.
Plusy niekoniecznie, ale minusów też nie.
Na pewno nie jest to dla mnie jakieś problematyczne.
Szczerze, dla mnie nie ma znaczenia.
Okay.
Osoba jak osoba.
Jak będą pracować, to też gospodarce to dużo da. Także no, Takie bardzo pragmatyczne, e, że tak powiem, plusy, no ale zawsze plusy, nie?
mhm.
jakby, Jakby nie było, nie?
Ale plusy.